To na shorta.
Yo, siemanko, z tej strony Okonik T V i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj mam nadzieję, że no, dobra informacja dla was. Powracam do robienia muzyki, znowu będą nuty nagrywane. Jak tam we jednej piosence śpiewałem, znowu szykuję się na nową falę. Dzisiaj ze mną jest Mrok.
Cześć.
No jest dwudziesta druga, ale nie o tym dzisiaj. <laughs> e, powracamy do nuty. Teraz jest sobota, jutro o dziewiętnastej będzie premiera aż cztery nuty. No zobaczycie, będzie mega grubo, to jest wstęp do czegoś mocniejszego. No będzie coś mocnego, nie będę teraz zdradzał, ale jutro będzie Gangster dwa trzy epka. No ale to wstęp do czegoś mocniejszego, bo będą mocne nuty, więc zapraszam do zasubskrybowania, dania łapki w górę. No i co? Na Instagramie Adrian Koniecki też będę informował na bieżąco, więc jak ktoś jeszcze tam nie jest, to można wpadać. Mam nadzieję, że wam się spodobają te nuty. No, będą teraz naprawdę e, mocne. Tutaj my jesteśmy teraz, wiesz, w parku. No tutaj mój rower piękny. Dobra, nie będę, nie będę tutaj zanudzał.
Aż Digondy.
E, Mrok też będzie oczywiście na nutach. E, trzymajcie się, widzowie. Jutro o dziewiętnastej, dziewiętnastej pięć, dziewiętnastej dziesięć, dziewiętnastej piętnaście będą premiery. Już pewnie widzicie premiery, więc możecie już zostawić łapkę w górę. Do jutra, widzowie. Będzie grubo. Trzymajcie się.
Tschüss.
Nara!